Na tej prezentacji pokażę, w jaki sposób wyszukiwać inne typy plików w wyszukiwarce internetowej Google. Oprócz stron H T M L, Google wyszukuje obecnie informacje w plikach dwunastu formatów. Są to dokumenty P D F, a także pliki Microsoft Office, PostScript, Corel, WordPerfect, Lotus jeden dwa trzy i inne. Pliki określonych typów są wyświetlane na stronach z wynikami wyszukiwania, jeżeli spełniają kryteria wyszukiwania wprowadzone przez użytkownika. Google udostępnia także funkcję wersja H T M L, dzięki której można przeglądać zawartość plików o takich formatach, nie mając odpowiedniej aplikacji. Funkcja ta pojawia się obok wyniku wyszukiwania dotyczącego określonego typu dokumentu. Dzięki opcji wersja H T M L można także uniknąć wirusów, które bywają przenoszone w plikach niektórych typów. Możliwość wyszukiwania informacji w plikach o innych formatach zapewnia szerszy obraz zawartości dostępnej w internecie. No i tutaj ja na przykład sprecyzowałem zapytanie Ewa Bem, file type P D F, czyli że ma wyszukać tylko i wyłącznie w formacie tego dokumentu. I tutaj mamy na przykład w jednym z wyników wersję H T M L, którą możemy kliknąć i przejrzeć ten dokument. E, aby wyświetlić wyniki wyszukiwania o określonym typie pliku, jak już wspomniałem, wystarczy wpisać w polu wyszukiwania to, czego szukamy. Ja tutaj powrócę jeszcze raz do strony głównej i na przykład wpiszę tutaj tytuł książki Pan Tadeusz. Następnie wpisuję file type dwukropek P D F. Czyli ma znaleźć książkę Pan Tadeusz w formacie P D F. I tutaj mamy odnalazło, mamy informację o tym, że odnalazło ponad czterdzieści tysięcy wyników.